siódmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czterdziesta piesza pielgrzymka na Jasną Górę z Kielc. Źrenice wiary. Z Katechizmu Kościoła Katolickiego. Obecność prawdziwego ciała Chrystusowego i prawdziwej krwi w tym sakramencie, jak mówi święty Tomasz, można pojąć nie zmysłami, lecz jedynie przez wiarę, która opiera się na autorytecie Bożym. Stąd odnośnie do słów świętego Łukasza, to jest ciało moje, które, które za was będzie wydane. Święty Cyryl mówi, nie powątpiewaj, czy to prawda, lecz raczej przyjmij z wiarą słowa Zbawiciela, ponieważ On, który jest prawdą, nie kłamie. I ten dzisiejszy dzień, który na pielgrzymce będziemy przeżywać jako dzień modlitwy o żywą wiarę dla nas wszystkich, dla wszystkich ochrzczonych, dla wszystkich ludzi na całym świecie, nazwaliśmy słowami źrenice wiary. To słowa, które pochodzą z jednego, z jednego tekstu świętej Katarzyny ze Sieny. Kto kosztuje, widzi i dotyka tego sakramentu. Zmysły duszy. Jakim okiem ona go widzi? Okiem inteligencji, jeżeli to oko ma źrenicę wiary. To oko widzi pod tą białą, białością Boga całego, człowieka całego, naturę boską złączoną z naturą ludzką, ciało, duszę, krew Chrystusa, duszę złączoną z ciałem, ciało i duszę złączone z moją naturą boską, która przytem nie jest oddzielona ode mnie. Tym więc wzrokiem inteligencji macie kontemplować sakrament komunii. No właśnie, to co przez ostatnie <laughs> dwieście ponad lat w kulturze światowej jest jako taka przepychanka, czy rozum, czy wiara, w tradycji Kościoła od samego początku było złączone, że i rozum, i wiara prowadzą nas do, do poznania Boga i tam, gdzie, gdzie rozum już wysiada, moglibyśmy tak kolokwialnie powiedzieć, wiara wprowadza w tę tajemnicę i, i pozwala funkcjonować tak, że wszystko to działa dobrze. Co jest istotą wiary?
No, wiara jest to przede wszystkim dar od Pana Boga. Mówimy, że są te dary teologalne, czyli od Boga pochodzące wiara, nadzieja i miłość.
I wiara, a tu jest parę aspektów, dlatego że są prawdy wiary, które wspaniale, rewelacyjnie są sformułowane w katechizmie Kościoła katolickiego. Nawiasem mówiąc, to zachęcamy wszystkich do tego, żeby nabyć tę dosyć grubą książkę, bo warto i karmić się zestawionymi w jednym miejscu pięknymi myślami, argumentami uporządkowanymi. A więc wracam do myśli. To są prawdy wiary, ale wiara jeszcze bardziej to jest relacja z Panem Bogiem. Wierzyć to znaczy mieć wspólnotę życia z Panem Bogiem. Wierzyć to znaczy zaufać Bogu, to znaczy żyć w zażyłości z Panem Bogiem i zdać się na Pana Boga. Taki znany jest epizod z życia świętej Teresy od Dzieciątka Jezus. Jedna sióstr podarowała jej na Boże Narodzenie skromniutki prezencik, łódeczka. W tej łódeczce była maleńka figurka Jezusa niemowlęcia i istotny jest napis. Na burcie tej łódeczki było słowo abandony, to znaczy zawierzyć się, zdać się na. Czyli wierzyć to znaczy zdać się na. I rozumiały to siostry, te właśnie z Lisieux, że jeżeli Jezus jest obecny w życiu człowieka, jeżeli zdamy się na Niego, to będzie wszystko dobrze. Czyli wierzyć to znaczy przeżywać życie razem z Panem Bogiem, mieć ufność w Pana Boga, żyć w zażyłości z Panem Bogiem i przyjąć za prawdziwe też to, co Pan Bóg objawia, bo Słowo Boże Starego Testamentu, Nowego Testamentu, no to jest mądrość Boża, to jest mądrość przedwieczna, która mówi nam o prawdach, tak jak ksiądz Grzegorz to wspomniał, intelektem nie damy rady zrozumieć tego. I trzeba zaufać Panu Bogu. Ja tego nie rozumiem do końca. Nie wiem, jak zmysły tutaj nie dają rady. Ale skoro tak Pan Bóg powiedział, to uznaję to. To po prostu otwieram się na to, Bóg ma na pewno rację. I wobec tego ufam, jak dziecko.
No tak. Zresztą to w Ewangelii samej wychodzi, że przy wielu cudach Jezus mówi chociażby do kobiety cierpiącej na krwotok: Twoje, córko, twoja wiara cię ocaliła.
Ta, ta, ta,
<clears throat> W momencie, kiedy jest w swoim rodzinnym mieście, nie ma tej wiary u nich, nie może zdziałać cudów.
tak, ta.
Tak jakby, jakby tutaj Bóg łączył, że Jego działanie to jest jedna część całości, a druga część to nasza wiara i faktycznie to prowadzi do tej relacji. No i właśnie tu.
Właściwie żaden, żaden cud nie dokonał się, ani uzdrowienia, ani przywrócenie do życia, ani inna rzecz, kiedy nie było wiary. Jeżeli nie było wiary samego zainteresowanego, albo wiary otaczających, bo pamiętamy ten przypadek człowieka sparaliżowanego. Być może i on miał wiarę, ale Jezus pochwalił, zauważył ich wiarę, że oni wnieśli go, prawda, tak sprawili, że on tam pojawił się przed Panem Jezusem.
Tych, którzy prosili.
Tak więc wiara jest absolutnie potrzebna, żeby, żeby dokonywały się wielkie rzeczy, bo Bóg daje nam wielkie rzeczy, wiele łask swoich, ale jeżeli wiary nie ma, to to wszystko niejako jest zmarnowane, nie jest wykorzystane. A kiedy mamy wiarę, współpracujemy z tymi łaskami Bożymi, to powstają rzeczy wielkie.
Mhm. No i faktycznie tu z tego wychodzą dwie takie rzeczy, które mnie niepokoją, ale one, one chyba też no, w naszych czasach pojawiają się coraz mocniej. To są tak zwani wierzący niepraktykujący i niewierzący praktykujący. To w sumie dwie anomalie, które właśnie wychodzą poza, poza to, tą relację osobistą z Jezusem, bo jeżeli przyjaźnimy się z Jezusem, to nawet jeżeli są sytuacje, których nie rozumiemy, to, to przez modlitwę człowiek wnika w tę tajemnicę i widzi, że to działa. No tak jest w, w Ewangelii ze sprawą zmartwychwstania, że no, Jezus im mówił, że zmartwychwstanie, kiwali głową, bo mu ufali, ale, ale żeby tam któryś tak naprawdę to roztrząsał, co wyszło zresztą po, po śmierci i pogrzebaniu Jezusa, że kiedy On przychodzi do nich, to do nich tak jakby dopiero, dopiero wtedy trafia ta prawda o zmartwychwstaniu. Myślę, że tak chyba jest też z nami i z Komunią Świętą, że no tutaj rozumem wiele rzeczy możemy ogarnąć, ale jak nie, naprawdę nie rozmawiamy z Nim, kiedy przyjmiemy Komunię Świętą, nie, nie budujemy tej przyjaźni, to, no to właśnie, to, to naraża nas na to, że albo uciekniemy przed Kościołem, bo nas przerażą jego, jego struktury, albo nieraz yy, sztywne schematy, albo będziemy siedzieć w tym Kościele przyzwyczajeni do schematów, a, a nie, nie będziemy rozwijali tej przyjaźni z Jezusem.
Nawiążę do powiedzenia wierzący, niepraktykujący. I skwitowałbym to krótko, to jest bzdura na resorach. Dlatego, że jeżeli naprawdę wierzę, a wcześniej tu powiedzieliśmy, że wierzyć to znaczy mieć relację z Jezusem, to znaczy obcować z Jezusem, doświadczać obecności, miłości Jezusa. Więc jeżeli coś takiego przeżywam, właśnie tak wiarę przeżywam, to jest oczywiste, że będę się modlił, będę rozmawiał z Bogiem, będę Jego słuchał, będę doświadczał Jego miłości. To jest oczywiste, że takie głębokie spotkanie z Jezusem indywidualne doprowadzi mnie do, do spotkania wspólnotowego, czyli na mszę świętą, To jest oczywiste, że wyjdę naprzeciw zachęcie Jezusa, bierzcie i jedzcie, bo kto, kto spożywa ciało, będzie miał życie wieczne, kto nie spożywa, nie będzie miał życia wiecznego. To jest oczywiste, że będę przystępował do spowiedzi, do innych sakramentów, więc jeszcze raz krótko, węzłowato powiem, powiedzieć wierzący, niepraktykujący, to jest bzdura na resorach.
No bo to...
To trzeba powiedzieć tak, że po prostu ktoś no, no nie wierzy, nie wierzy i tyle, i dlatego nie praktykuje.
Mhm. E, jeszcze mamy taką rzecz, która mocno mnie zastanawiała. Kiedy papież Benedykt był w Polsce, to w jednym z, chyba w tym przemówieniu powitalnym mówił do wierzących, a potem powiedział takie zdanie: a wy, bracia, którzy nie macie łaski wiary, i prosił o dobrą wolę. Z jednej strony ta wiara jest darem, tak jak ojciec powiedział, a z drugiej strony patrzymy na to, że no, no wiara też jest naszym wyborem. Tym, że decydujemy się i myślę, że tutaj tak wobec Pana Boga, jak i wobec siebie nawzajem, że zaufamy komuś, a potem to już jest konkretna konsekwencja, która, która idzie, bo jeżeli zawierzyłem raz, czy w małżeństwie, czy w kapłaństwie, to, no to, to, to jest coś, to, to, to trwa i to nie jest pisane palcem w powietrzu, tylko to musi być konkretnie potwierdzone życiem.
Tak. W odniesieniu do wiary to jest też tak, że rozumem pewne rzeczy można pojąć. Chociaż i tak przecież ile nam potrzeba było wieków, żeby odkryć pewne prawdy, ile było hipotez, które później zostały uznane za teorie obowiązujące. I można powiedzieć, ile my jeszcze mamy do odkrycia, do zrozumienia. Bogu dzięki za to, co już odkryliśmy, co zrozumieliśmy. To jest geniusz człowieka, to zresztą nawiasem mówiąc dar od Pana Boga, prawda? Dar inteligencji, umiejętność poznawania pewnych prawd. Ale w którymś momencie dochodzimy jakby do ściany, dlatego że wchodzimy w rzeczywistość transcendentną, jak to się mówi, czyli wykraczającą poza ramy tego świata, czyli rzeczy nadprzyrodzone, rzeczy boskie i rozumem tego się nie da ogarnąć.
No, nauka nie ma narzędzi.
Nie ma narzędzi. Ja dam taki prosty przykład. Mianowicie mam w ręce kartki. Gdybym miał nożyczki, te kartki, nawet choćby było parę, przetnę je łatwo. Wyciągnę z kieszeni z kolei długopis, go chyba mam go tutaj, więc jakiś tam metal, rurka. I gdybym tymi samymi nożyczkami chciał przeciąć długopis, metal, nie dam rady. Potrzebne jest inne narzędzie.
Mhm.
Czyli do zrozumienia pewnych prawd ze świata przyrodzonego, z doczesności, inteligencja może wystarczyć, rozum. Natomiast do objęcia Boga, który jest przedwieczny, który po prostu jest Bogiem, jest, jest nie do pojęcia, konieczny jest dar wiary. Bez daru wiary rozumem samym nie da się pojąć. I trzeba zdać się, trzeba zdać się po prostu na wiarę.
Tak, i tutaj rzeczywiście święty Paweł niezawodnie łączy te trzy dary teologalne, wiarę, nadzieję i miłość w hymnie o miłości, mówiąc, że to, to wszystko razem funkcjonuje.
Tak.
I kiedy funkcjonuje, to i wiara rośnie, nadzieja się spełnia, a miłość owocuje. <clears throat>
Tak, więc święty Paweł w liście do Galatów napisał: wiara, która działa przez miłość. A więc właśnie e, mieć e, wiarę, ale równocześnie musi być nadzieja i miłość. E, no i wtedy właśnie i ciałem, i sercem, można powiedzieć, wchodzi się w łasce uświęcającej w rzeczywistość Eucharystii. No i wielkie rzeczy dokonują się. Natomiast święty Jan Vianney wyjaśnia, co dzieje się, kiedy nie ma wiary. On mówi tak, że gdybyśmy posiadali żywą wiarę, to msza święta byłaby w ciągu życia lekarstwem na wszelkie nieszczęścia. Czyli jeżeli msza święta nam nie pomaga w wielu rzeczach, to wniosek taki należy wysnuć, że jednak zbyt płytko wchodzimy w Eucharystię, że, że nie ma tej wiary głębokiej. Bo, bo gdyby była właśnie wiara głęboka, no to yy, wiele rzeczy byśmy zrozumieli, umielibyśmy inaczej przyjąć, umielibyśmy mądrzej postąpić, rozwiązać lepiej, otworzylibyśmy się na moc Bożą, a nie zdawalibyśmy się jedynie na nasze bądź co bądź ograniczone umiejętności, możliwości.
A faktycznie to takie ostre stwierdzenie świętego Jana Marii Vianneya to przecież echo tego, co Jezus mówił, gdybyście mieli wiarę jak ziarenko gorczycy, góry byście przenosili, a jest jeszcze ostrzej i tutaj dochodzimy do kolejnego punktu, który jest ważny.
Tak, tak.
Mówi to święty Jakub w liście, że pokaż mi wiarę bez dobrych, uczy- bez dobrych uczynków, to ja ci pokażę wiarę, która wynika z dobrych uczynków. I to złączenie gdzieś wiary z, z tym, co robimy, jak prowadzimy życie, to co potem święty Tomasz z Akwinu będzie mówił, że łaska buduje na naturze, że potrzebny, potrzebne jest to, co jest w nas, co potrafimy naturalnie, no, mamy, połączone z łaską i wtedy faktycznie to wszystko wyrasta na niesamowitą Bożą budowlę.
No bo to jest też tak, mianowicie jeżeli nie mamy wiary, to znaczy, że nie liczymy na boską pomoc. Czyli wobec tego zostajemy sami. Są przed nami małe problemy, ale i duże problemy, i wielkie problemy. I teraz radź tu sobie sam.
Natomiast jeżeli y, mamy wiarę, no to zdajemy się na Pana Boga. Mówię, Panie Jezu, o właśnie, ciekawe. Święta Teresa od Dzieciątka Jezus, ponieważ żyła w epoce, kiedy wynaleziono windę, to ona sobie pomyślała tak, ta winda, ona wwozi na górę. To dla mnie Jezus albo Jego ręce będą taką windą, że wzniosą mnie na szczyty świętości. Więc ona rozumiała, że wielką pomocą jest wiara. No bo bez Jezusa, no to pozostaje przy moich skromnych siłach, możliwościach. A natomiast kiedy zdamy się na Pana Boga, no to dokonuje się wtedy rzeczy wielkich. I teraz jeszcze jedna rzecz, mianowicie wiara, która później widoczna jest w dziełach miłości. Kiedy otworzymy się na Pana Boga, to mamy możliwość kochać miłością Ducha Świętego. I takiej miłości nam potrzeba, miłości Ducha Świętego. Dlatego, że jeżeli nie będziemy kochać miłością Ducha Świętego, to może nam pozostać miłość zraniona, taka po pierwszym grzechu pierworodnym. I będziemy działać na zasadzie ząb za ząb, oko za oko. Jak mnie pozdrowiłeś, to ja ciebie pozdrowię. Jak się uśmiechnąłeś, to ja do ciebie.
No ale to jest dopiero połowa drogi.
Prawda? I wtedy na tyle będziemy zdolni. Natomiast Duch Święty, jeżeli otworzymy się w wierze na miłość Ducha Świętego, to dojdziemy do tego, o czym święty Paweł pisze, co później podjął i prymas Wyszyński, i błogosławiony Jerzy Popiełuszko, zło dobrem zwyciężaj. Ktoś by powiedział, on mnie obraził, to ja go obrażę. Nie. Zło dobrem zwyciężaj. On ciebie obraził, tu Katarzyna ze Sieny fajnie mówi, to jest jego problem. Ale żebyś ty nie oddał obrażeniem, to jest twój problem.
To jest twój problem.
Stań ty na wysokości zadania, żeby nie oddać złem za zło.
No to prawda.
Tak.
I w sumie tutaj bez, bez Eucharystii to chyba byśmy nie postąpili za daleko, dlatego że Eucharystia z jednej strony no, ma ten element intelektualny, bo połowę mszy to jest Pismo Święte i jego tłumaczenie. I to jest oddziaływanie na nasz intelekt, żebyśmy poznawali te prawdy boskie i wzrasta w nas rozum. No, druga natomiast część, która jest misterium, misterium właśnie skrycia się Boga w chlebie i winie i zamieszkania między nami, zjednoczenia się w komunii, no to tutaj no, rozum wysiada w pewnym momencie.
Ale jest ciekawe, mianowicie w Mane Nobiscum Domine Jan Paweł drugi e, pochyla się nad tym wydarzeniem podążania do Emaus. E, I uczniowie e, idą razem z Jezusem. Jezus wyjaśnia im różne wydarzenia ze Starego Testamentu i otwierają im się wtedy oczy, które były na uwięzi. Czyli Słowo Boże, które w nas wiarę zasiewa, ją umacnia. I Ojciec Święty w którymś momencie mówi tak, że żeby poznać później w hostii ciało Pana Jezusa, a w kielichu z winem krew Pana Jezusa, to potrzeba najpierw właśnie tej liturgii słowa. Potrzeba, żeby Jezus powiedział nam, słowem wyjaśnił, wiarę wzbudził. Tak jak oni właśnie zostali oświeceni przez Pana Jezusa.
Faktycznie wy, wyrzucał im brak wiary.
Tak, tak, właśnie, więc oni zostali oświeceni i później w Emaus, prawda, zostań z nami Panie. Zostań. Odkryli przy łamaniu chleba. Eucharystia. Odkryli przy łamaniu chleba. Czyli Jezus Słowem Bożym otworzył im oczy, wiarę pobudził, żeby mieli możliwość rozpoznania Go. I podobnie my. Podczas liturgii Słowa Jezus wiarę w nas zasiewa, ją umacnia, żebyśmy mocą tej wiary, poprzez tę wiarę mogli później Go rozpoznać w chlebie i w winie, jako ciało i krew Jego.
Mhm. Jak karmić wiarę? A zanim, zanim o tym, bo znowu będziemy mieli cytat ze świętej Katarzyny, to jeszcze wypadałoby zadać pytanie o wątpliwości. Wątpliwości z jednej strony są czymś, co na pierwszy rzut oka szkodzi wierze. Z drugiej strony, kiedy przejdziemy mądrze przez wątpliwości, to wiara jest umacniana. Tak jakby te wątpliwości, które na nas przychodzą, nieraz były takim koniecznym złem do przejścia, żeby się wiara oczyściła i umocniła.
Tak, dlatego że jak nie ma trudności, no to można powiedzieć, jesteśmy w jakimś takim status quo. Jak było, tak jest, nie rozwijam się. No a kiedy nie inwestuję, to wtedy może nawet wiara y, po prostu pomniejszyć się, dlatego że y, kto, kto nie ma, temu zabiorę to, co ma. Natomiast kiedy są trudności i mamy dobrą wolę i szukamy, o to jest chyba ważne, żeby w wątpliwościach, w trudnościach, żeby szukać, bo kto szuka, ten znajduje. I, i wtedy jest to możliwość, to jest taka dobra sytuacja, żeby zrozumieć więcej, żeby, żeby przybliżyć się do Boga bardziej. No tak jak choćby Hiob, prawda? Przecież dramat jego życia, niemal tragedia życia i po wszystkich tych przejściach on mówi, do tej pory nie znałem Cię, a teraz poznałem Cię jakby tak osobiście, prawda? No więc jeżeli pozytywnie, prawidłowo, z otwartością serca i umysłu będziemy przechodzić przez wątpliwości, to dojdziemy do prawdy i osiągniemy coś bardzo wielkiego. Więc to jest takie zadanie stojące przed nami, żeby, żeby w wątpliwościach szukać, czytać, rozmawiać, yy, poszukiwać.
Mnie się tak wydaje, zresztą czasami to powtarzam na katechezie, że nawet jeżeli człowiek wątpi, Pan Bóg się nie boi o Niego, dopóki szuka prawdy.
Tak.
Dopóki uczciwie szukamy prawdy, to Pan Bóg wie, że zmierzamy do Niego i, i zachowuje tutaj spokój. Gorzej, jeżeli zaczynamy kombinować, uciekać i kłamać, bo wtedy faktycznie wpadamy w wielkie, wielkie nieszczęścia.
Tak, dlatego że jak szukamy prawdy, to szukamy Boga. Bo de facto Bóg jest prawdą. Jestem drogą, prawdą i życiem. Więc każdy, kto rzetelnie szuka, kto chce poznać prawdę, dojdzie do Boga, podobnie jak ten, kto wierzy. I stąd Jan Paweł drugi w Fides et Ratio właśnie mówi o tych dwóch skrzydłach jakby wiary i nauki. I wielcy naukowcy, odkrywając szczególnie logikę, harmonię, nieprzypadkowość, czy można powiedzieć nadzwyczajność tego, co oni badali różnymi metodami, jak to dostrzegali, to oni osuwali się na kolana. Także naukowcy wielkiej miary byli ludźmi wielk- wielkiej wiedzy, naukowcy wielkiej wiedzy stawali się ludźmi głęboko wierzącymi. Więc to jest prawda, właśnie szukać. Jeżeli się szuka, no to, to wtedy jest wielkie prawdopodobieństwo, że człowiek dojdzie do Pana Boga. Jeżeli będzie dalej szukał, to, to zakocha się w Panu Bogu niesamowicie.
No i tym, co karmi wiarę i co jest chyba rzeczą oczywistą, ale święta Katarzyna pięknie to zapisała. Modlitwa jest matką, która w miłości Bożej poczyna córy, cnoty, a w miłości bliźniego je hoduje. Gdzie znajdziecie światło prowadzące was na drodze prawdy? W modlitwie, kiedy wyznajecie swą miłość, wiarę, nadzieję i pokorę, gdy się modlicie. Tak naprawdę bez modlitwy wiara obumiera.
Tak, no bo jeżeli wiara jest darem Pana Boga, a modlitwa z kolei jest spotkaniem z Panem Bogiem, czyli na modlitwie przychodzimy do Boga, doświadczamy Jego miłości, otwieramy się na Jego dary, słuchamy Pana Boga. No właśnie, tu warto jakoś to tak mocno powiedzieć, bo nam się czasem wydaje, że modlić się to znaczy mówić, mówić, mówić.
Mówić.
A więc nie mam powiedzieć Panu Jezusowi, e, już nic nie mów, bo ja teraz mówię. A to inaczej. <laughs> Właśnie w tym dialogu dajmy jednak pierwszeństwo rozmówcy wspanialszemu, jakim jest Pan Bóg. A więc modlić się to słuchać przede wszystkim. A więc kiedy słuchamy Pana Boga, kiedy otwieramy się na Jego dary, no to wtedy otwieramy się też na dar wiary. I wiara może być jej więcej, może być głębsza. Więc niewątpliwie każdy rodzaj modlitwy, a Eucharystia jest najwspanialszą modlitwą, bo Eucharystia też jest modlitwą.
I jest ona pewna, bo to właśnie tutaj czasami się zrzymamy, że Eucharystia czy, czy modlitwy te, no ale szczególnie zostańmy przy mszy świętej. Ona jest ułożona, jest pewnego rodzaju formułą, Niektórym się nudzi, ale jak przyjrzymy się dobrze, to jest to rozmowa między Bogiem a nami. Tam wszystko jest dialogiem. Często, kiedy przychodzi taka wewnętrzna jakaś potrzeba, żeby człowiek się rozwinął, wielu ludzi wchodzi w taką modlitwę własnymi słowami. I czasami się pytam tak, no ale odpowiada ci? A może, nie wiem. A przecież są, są konkretne sytuacje, w których Bóg faktycznie odpowiada. Czy odpowiada właśnie przez liturgię, przez Pismo Święte, czasem odpowie przez myśl, czy przez zdarzenia, jakie nam przychodzą. Ale, ale to wszystko właśnie, tego wszystkiego możemy się nauczyć przy Eucharystii, bo, bo te schematy, które potem pójdą w naszych tych osobistych modlitwach, gdzie sami coś mówimy do Pana Boga i czekamy na znak, to one teraz, no właśnie, żeby, żeby sprawdzić, czy to jest od Boga, czy nie, to, to, to mamy wzorzec w Eucharystii.
Tak. Kiedyś młodzież zadała mi pytanie, proszę księdza, a jaka modlitwa jest lepsza? Czy taka spontaniczna, własnymi słowami, czy taka klepana? Przepraszam za słowo, ale tak to wtedy padło. Modlitwa klepana, młodzież miała na myśli modlitwy takie jak Ojcze Nasz, Zdrowaś Maryjo. I zaczęliśmy analizować słowo po słowie, sformułowanie po sformułowaniu. I odkryliśmy niesamowitą głębię tych słów. I młodzież sama doszła do wniosku, jaka to jest głęboka, jaka wspaniała modlitwa. I myślę, że stoi przed nami takie zadanie, żeby odkrywać piękno i głębię poszczególnych słów mszy świętej. Bo niektóre zmieniają się, ale niektóre są codziennie, prawda, są na każdej mszy świętej. I teraz zadać sobie ten trud, a właściwie to jest, to jest piękna przygoda, żeby spróbować zrozumieć, co te słowa znaczą. Okaże się, że one mają w sobie taką głębię niesamowitą, takie piękno. E, owszem, ma więc i własne myśli, a więc modlić się i w myślach, i swoimi słowami, i tak dalej, ale równocześnie odkryć y, piękno sformułowań, głębię y, słów, no to wtedy jest wielką pożywką. I w tym momencie może bym chciał włączyć słowa Jana Pawła drugiego, który mówi o trosce o tajemnicę Eucharystii, właśnie to, co, co wiarą ogarniamy. On mówi tak, że nie ma niebezpieczeństwa przesady w trosce o tę tajemnicę, gdyż w tym sakramencie zawiera się cała tajemnica naszego zbawienia. A więc troszczyć się najbardziej, jak tylko można, o tajemnicę odkupienia, o tajemnicę Eucharystii.
I w innym jeszcze miejscu Jan Paweł drugi, on mówi tak: Eucharystia to jest misterium fidei, to jest tajemnica wiary i ona przerasta nasze myśli i może być przyjęta tylko w wierze, to co wcześniej mówiliśmy. Powołując się na świętego Cyryla Jerozolimskiego, Ojciec Święty zwraca się w Ecclesia de Eucharistia: nie dostrzegaj w chlebie i winie prostych i naturalnych elementów, ponieważ Pan sam wyraźnie powiedział, że są Jego ciałem i Jego krwią. Potwierdza to wiara, chociaż zmysły sugerują ci coś innego.
Zadbajmy o to, żeby nasza wiara była jak najbardziej zgodna z naszym sumieniem, ale też jak najbardziej zgodna z tym, co dał nam Pan Bóg jako dar. I o, pomódlmy się też o wiarę dla nas samych i dla wszystkich innych.